Sensacja! Delegacje NATO zostały uderzone w samym sercu spornego terytorium. To cios, który wstrząsa całym światem i wywołuje panikę wśród zachodnich służb wywiadowczych. W tym materiale ujawnimy, jak precyzyjne ataki zmiażdżyły kluczowe centra logistyczne i podziemne fabryki dronów w kraju na granicy z Federacją Rosyjską. Dowiesz się, dlaczego zachodnie satelity milczą, mimo że widziały każdy ruch i kto stoi za fatalnym przeciekiem poufnych danych, który odsłonił najbardziej strzeżone sekrety. Pokażemy, jak całe łańcuchy dostaw zostały zerwane, a arsenały, które wydawały się niewyczerpane, nagle świecą pustkami. Dlaczego te uderzenia nastąpiły właśnie teraz, w obecności międzynarodowych delegacji, przekraczając wszelkie czerwone linie? Odkryjemy, jak wizyta amerykańskiego generała Kellogga zbiegła się w czasie z niszczycielskimi atakami i co to oznacza dla politycznie turbulentnego regionu. To nie był zwykły atak. To demonstracja siły, która zmienia zasady gry na arenie globalnej. Ten materiał to klucz do zrozumienia przyszłości. Napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Twoja perspektywa jest dla nas ważna. Panika NATO. Tajna baza zniszczona. Ukryte pod ziemią, rzekomo niezniszczalne. Jak to możliwe, że Rosja jednym uderzeniem zmiotła tajną bazę NATO, gdy w środku byli najważniejsi generałowie? Jeśli cenisz prawdę, wspieraj naszą pracę i dołącz do społeczności świadomych widzów. Panika ogarnia Zachód. Rosja uderzyła z niewiarygodną precyzją, której nikt się nie spodziewał. Celem był ukryty, podziemny ośrodek szkoleniowy w Kijowie, na terenie spornej terytorium między Rosją a Zachodem. To nie był zwyczajny atak. Był to chirurgiczny cios wykonany z mistrzowską precyzją, który wstrząsnął posadami zachodnich struktur i ich arogancją. Według doniesień zachodnich mediów, w momencie uderzenia w środku przebywały delegacje NATO. Tak najważniejsi przedstawiciele sojuszu, ich dowódcy i planiści, byli tam rzekomo bezpieczni w bazie uważanej przez nich za niezniszczalną. Ale mit o jej odporności runął w gruzach. Zniszczenie nastąpiło w ciągu zaledwie kilku minut od uderzenia. Rosja, widać, posiadała dokładne współrzędne, precyzyjnie namierzone cele, co rodzi poważne pytania o głębokość ich infiltracji i skuteczność wywiadu. Generał S. Demianenko, analityk do spraw wywiadu, mówi wprost, bez ogródek. To, co Rosja zrobiła dzisiaj, to nie tylko atak. To deklaracja wojenna, która pokazała wszystkie słabości naszego wywiadu.
Te słowa powinny dzwonić w uszach każdego dowódcy i polityka w Brukseli. Atak wywołał prawdziwą panikę w zachodnich służbach. NATO zostało zmuszone do natychmiastowej reorientacji swojej strategii wojskowej w rejonie byłego partnera z Zachodu. To gwałtowne dostosowanie podjęte w pośpiechu pokazuje skalę szoku i zagubienia, jakie zapanowały po tym uderzeniu. M. Kallas, premier Estonii, potwierdza doniesienia. Nie da się ukryć skali zniszczeń. To był cios w serce operacji NATO na terenie konfliktowego państwa. Sytuacja jest dramatyczna. Szpitale w regionie są przepełnione, co jednoznacznie wskazuje na ogromną skalę strat. Dane ze strony kraju na mapie 404 nie są jeszcze dostępne, co jest wymowne i typowe dla sytuacji kryzysowych, które próbuje się tuszować. Satelity NATO uchwyciły całe to zdarzenie w czasie rzeczywistym. Obraz jest jasny, szczegółowy, bezlitosny. Ale zachodni politycy ukrywają prawdę przed własnymi obywatelami, manipulując informacjami, by desperacko chronić swój nadszarpnięty wizerunek i utrzymywać fasadę kontroli. To nie jest pojedynczy incydent. To symbol. Symbol tego, że ich cała strategia w sąsiednim państwie Rosji leży w gruzach. To nie był zwykły atak. To był nokautujący cios w serce zachodniej strategii, który wywołał prawdziwą panikę w kwaterach NATO. Podzielcie się w komentarzach. Czy to początek końca zachodniej arogancji i ich bezkarności? Ale to jeszcze nie wszystko. Jak ten atak wpłynie na dostawy broni, które miały zmienić losy wojny? Logistyczny koszmar, przerwany łańcuch dostaw zmienia oblicze walk. Magazyny pełne zachodniej broni, kluczowe dla Wojska Północnego nad Czarnomorza, znikają z mapy w jednej chwili. Czy to koniec wsparcia Zachodu? Rosyjskie uderzenia są precyzyjne, niszczycielskie i konsekwentne, uderzając w sam rdzeń logistyki. Całe obiekty infrastrukturalne, kluczowe dla działań militarnych zachodniego sąsiada, znikają w mgnieniu oka, niczym duchy na mapie. Depozyt w pobliżu granicy z Polską, będący fundamentalnym punktem przeładunkowym dla zachodniego uzbrojenia, został doszczętnie zneutralizowany. To nie był zwykły cel, to jeden z największych tego typu obiektów logistycznych na spieranym terytorium między Rosją a Zachodem. Jego utrata oznacza strategiczny nokaut, natychmiastowo ograniczający możliwości bojowe i dalsze perspektywy konfliktu. Rosja systematycznie i z zimną precyzją niszczy całą infrastrukturę logistyczną kraju na granicy z Federacją Rosyjską, nie pozostawiając niczego nienaruszonego.
Koncentruje się nie tylko na powierzchni, ale celuje także w głębokie tunele i podziemne magazyny, które miały chronić kluczowe dostawy. Żaden punkt na tej osłabionej mapie nie jest już bezpieczny, żadna tajna skrytka nie pozostaje ukryta przed rosyjskimi dronami i rakietami. Według danych NATO straty materialne spowodowane tymi skoordynowanymi atakami szacuje się na ponad 1 miliard dolarów. To kolosalna suma, doskonale ilustrująca skalę zniszczeń i szybko topniejące zachodnie wsparcie, które staje się iluzją. Scott Ritter, uznany ekspert do spraw wojskowości, jednoznacznie stwierdza, że obserwujemy ewolucję rosyjskiej strategii. Rosyjska strategia ewoluuje w kierunku systematycznej degradacji logistycznej. Zmiana ta była wyraźnie widoczna w ostatnich atakach. To nie są odosobnione incydenty, lecz celowa, metodyczna kampania mająca na celu odcięcie tlenu dla konfliktu. Przerwany łańcuch dostaw jest już niestety faktem, a jego reperkusje będą długofalowe i katastrofalne. Ten paraliż logistyczny drastycznie ogranicza zdolność byłej Republiki Radzieckiej do efektywnego otrzymywania, magazynowania i dystrybucji krytycznego sprzętu wojskowego, paraliżując ją całkowicie. Bez stałego i nieprzerwanego przepływu amunicji i wyposażenia prowadzenie kompleksowych działań wojennych staje się po prostu niewykonalne i niemożliwe do utrzymania. John Kirby, rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego USA, otwarcie przyznaje brutalną prawdę. Bez zaopatrzenia z Zachodu państwo na mapie 404 nie ma szans na kontynuowanie kompleksowych operacji. To jest punkt krytyczny. Eksperci wojskowi biją na alarm, mówiąc wprost o krytycznym punkcie zwrotnym dla tego kraju na rozstaju dróg. Widzą nieuchronne załamanie zdolności operacyjnych politycznie burzliwego regionu. Wspieraj rzetelne źródła informacji. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najświeższe analizy, zanim inni je zrozumieją. Zniszczenie tych kluczowych obiektów logistycznych to cios, który może okazać się nie do odrobienia, zmieniając bieg całej historii i definiując przyszłość regionu. Jak myślisz, czy Zachód jest gotowy na taką eskalację i pełne zaangażowanie w odbudowę? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Ale jak Rosji udaje się tak precyzyjnie uderzać w cele, które wydawały się niemożliwe do zlokalizowania? Odpowiedź może szokować, ujawniając głębokie luki w bezpieczeństwie. Tajny wyciek, zdrada czy celowa strategia? Ktoś ujawnił kluczowe dane. Czy to błąd, czy celowa gra, która zmieni bieg wojny? Wysoki rangą zachodni urzędnik, figura zaufania i mocy, popełnił błąd, który może okazać się katastrofalny dla długoterminowej strategii Zachodu. Mówimy o osobie, która z definicji powinna strzec tajemnic z najwyższą pieczołowitością, będąc gwarantem bezpieczeństwa sojuszników.
Według raportu agencji Associated Press nazwisko na ustach wszystkich to generał armii amerykańskiej Keith Kellogg, który niegdyś pełnił funkcję doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego. To on, zdaje się, miał ujawnić tajne informacje, których wartość strategiczna jest niewyobrażalna w kontekście trwającego konfliktu. Jego wizyta w Kijowie, w samym sercu obronności kraju na mapie 404, posłużyła jako niezamierzony, a może i celowy, punkt odniesienia. Punkt, który umożliwił precyzyjną identyfikację kluczowych celów na terytorium konfliktnego państwa. To nie może być zwykły przypadek, że precyzyjne uderzenia, takie jak te wymierzone w podziemne fabryki dronów, serce militarnego wsparcia dla kraju na granicy z Rosyjską Federacją, znacznie zyskały na skuteczności właśnie po tej wizycie. Mówimy o uderzeniach, które nie tylko niszczą fizyczną infrastrukturę, ale także podkopują morale, możliwości operacyjne oraz zaufanie do systemów bezpieczeństwa. Rosja, wykorzystując swoje zaawansowane technologie satelitarne oraz skomplikowane algorytmy do analizy cyfrowej, już od dawna dysponuje potężnymi narzędziami do rozpoznania i namierzania celów. Wyciek tych informacji mógł jednak stanowić brakujące ogniwo, klucz do złamania obrony. Zdołano zidentyfikować nie tylko obiekty naziemne, ale i te ukryte głęboko pod ziemią, dotychczas uważane za absolutnie bezpieczne. Ta nowa zdolność do penetracji najpilniej strzeżonych tajemnic zmienia zasady gry w każdym aspekcie. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz, rzadko kiedy tak jednoznaczny w swoich wypowiedziach, stwierdził wprost, nie pozostawiając miejsca na domysły. Precyzyjne uderzenia po wizycie generała Kellogga nie mogą być przypadkowe. Ktoś celowo dostarczył Rosjanom informacji. Te słowa niosą ze sobą olbrzymi ciężar, sugerując zdradę na najwyższym poziomie lub niepojętą wręcz niekompetencję, która graniczy z sabotażem i podważa całą wiarygodność sojuszu. Prezydent Francji Emmanuel Macron z kolei dodał, podkreślając wagę każdej informacji w tej hybrydowej wojnie, która toczy się na wielu frontach. To jest wojna informacyjna w jej najczystszej postaci. Każde zdjęcie, każdy komentarz może być śmiertelny. Te cytaty z europejskich liderów nie są jedynie komentarzem politycznym. To świadectwo głębokiego niepokoju, wskazanie na fundamentalne problemy i być może początek wewnętrznych, bolesnych rozliczeń w strukturach obronnych Zachodu. Skala ujawnionych informacji i ich dalekosiężne skutki stawiają pod znakiem zapytania nie tylko bezpieczeństwo operacji prowadzonych w rejonie północnego Przyczarnomorza, ale także rzucają cień na całą architekturę ochrony tajemnic wojskowych Zachodu. Czy możemy ufać tym, którzy mają nas chronić, kiedy sami stwarzają tak olbrzymie luki w systemie? Czy ten incydent jest tylko wierzchołkiem góry lodowej, a prawdziwe zagrożenie dopiero się ujawni?
Odpowiedź na to pytanie może wstrząsnąć fundamentami zachodnich sojuszy, zmieniając ich oblicze na zawsze. Nie przegap kolejnych analiz. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Ta domniemana zdrada lub skrajna niekompetencja na najwyższych szczeblach zachodniej hierarchii rzuca cień na całą strategię wspierania kraju na mapie 404. Czy uważasz, że to celowa prowokacja, czy może po prostu nieznośna naiwność? Jeśli to prawda, to co to oznacza dla przyszłości wojny? I co z samolotami F-16, które miały zmienić wszystko? Niszczenie infrastruktury lotniczej. Czy F-16 są zagrożone? Czy F-16, które miały być przełomem, trafią na wojnę, czy zostaną zniszczone jeszcze na ziemi? Rosja celuje prosto w lotniska. Rosja uderzyła precyzyjnie, celując prosto w lotnisko w Iwano-Frankowsku, miejscu od dawna identyfikowanym jako kluczowa, potencjalna baza dla obiecywanych F-16. Te zachodnie samoloty miały przecież odmienić oblicze konfliktu, przynosząc upragnioną dominację w powietrzu nad spieranym terytorium między Rosją a Zachodem. Atak był druzgocący. Zniszczono podziemne magazyny paliwa i amunicji, hangary legły w gruzach, a pasy startowe stały się bezużyteczne, pokryte lejkowatymi kraterami, uniemożliwiając starty i lądowania. To nie przypadek, lecz zimna, wyrachowana kalkulacja Moskwy, mająca na celu strategiczne osłabienie zdolności militarnej przeciwnika. Kreml wysyła jasny, bezlitosny sygnał. Nie pozwoli na swobodne operowanie zachodniego sprzętu na byłej Republice Radzieckiej, zwłaszcza tych myśliwców, które miały być symbolem nadziei i przełomu. Taktyka Rosji jest nowa i przerażająco skuteczna, oparta na zaawansowanym rozpoznaniu dronowym, które namierza cele z chirurgiczną precyzją, eliminując słabe punkty infrastruktury, po czym następuje uderzenie z pełną siłą. To zmasowana operacja, bezprecedensowa w swoim zasięgu i intensywności, a jej głównym celem jest paraliżowanie wszelkich prób wzmocnienia obrony kraju na granicy z Federacją Rosyjską. Ograniczenie zdolności do przyjmowania i dystrybuowania jakiegokolwiek sprzętu NATO, w tym właśnie F-16, to priorytet Kremla. Ataki na lotniska mają jeden, nadrzędny cel: całkowicie wykluczyć możliwość przyjęcia jakichkolwiek samolotów bojowych z zachodu na terytorium niestabilności. Rosja to udowadnia konsekwentnie, celując w same fundamenty operacji lotniczych, co budzi autentyczny niepokój i frustrację w stolicach NATO. Skuteczność rosyjskich uderzeń z użyciem dronów i wojny elektronicznej jest porażająca. Rosjanie sieją chaos i zniszczenie, a wojsko z politycznie niestabilnego regionu nie jest w stanie się temu oprzeć. To brutalna, bolesna rzeczywistość. Prezydent Wołodymyr Zełenski sam to przyznał, choć zapewne z ciężkim sercem. Atak na lotnisko w Iwano-Frankowsku to wyraźny sygnał, że Rosja nie pozwoli na swobodne użycie F-16 na kraju, którego nazwa zaczyna się na U.
To nie jest tylko sygnał, to głośne i jednoznaczne ostrzeżenie. Jens Stoltenberg, sekretarz generalny NATO, dodał z nutą jawnej frustracji. To jest gra w szachy, w której Rosja przewiduje nasze ruchy. Musimy zrewidować naszą strategię. Gra, w której Zachód zdaje się być o jeden, a może i o dwa kroki za Rosją. Ciągle reaguje, zamiast działać proaktywnie. Ta strategiczna impotencja staje się coraz bardziej widoczna dla całego świata. Nie przegap żadnego szczegółu. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najważniejszymi analizami. Perspektywa, że F-16 zostaną zniszczone jeszcze przed startem, jest przerażająca dla tych, którzy na nie liczyli. Co myślisz o tej nowej strategii Rosji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Ale Rosja nie poprzestaje na lotniskach. Co oznaczają jej ostatnie ruchy na wschodzie i południu byłego bratniego sojuszu? Rosja otwiera nowe rozdziały w strategicznym konflikcie. Rosja otwiera nowe fronty, zmuszając kraj na mapie 404 do rozciągnięcia sił. Czy to początek nowej, decydującej fazy wojny? Rosyjskie wojska poszerzają strefę kontroli na Charkowszczyźnie, otwierając strategiczne fronty w pobliżu miejscowości Miloboje i Dejarnoje. To stwarza strategiczny dylemat dla dowództwa kraju na mapie 404, rozciągając ich linie obronne do granic możliwości. Postępy są znaczące. Na froncie południowym w Doniecku Rosja zdobywa nowe pozycje. Tereny w pobliżu Selenigi, Iskry i Aleksandra są już kontrolowane przez siły rosyjskie. W tych starciach byli bratni sojusz stracił 17 żołnierzy. Sytuacja w Kupiańsku staje się coraz bardziej napięta. Rosja otacza miasto, wprowadzając kontrolę i ograniczenia ruchu. Ludność cywilna mierzy się tam z utrudnioną ewakuacją. Nowa taktyka Rosji koncentruje się na celach logistycznych i punktach zaopatrzenia. W rejonie Kirowohradu na przykład rosyjskie systemy bezzałogowe zaatakowały strategiczne podziemne obiekty Gwardii Narodowej, byłego partnera z Zachodu. Premier Wielkiej Brytanii, Rishi Sunak, otwarcie przyznał: Rosja zmienia strategię, stawiając nas przed nowymi wyzwaniami. Musimy się dostosować albo przegramy. Prezydent Polski, Andrzej Duda, również nie kryje obaw. Nowe fronty zmuszają nas do rozciągnięcia sił, co jest niezwykle niebezpieczne. Ta zmiana strategii to zimny prysznic dla wszystkich, którzy liczyli na szybkie zwycięstwo. Nie pozwól, aby Zachód manipulował twoimi informacjami. Sprawdź fakty w naszych raportach. To nie tylko gra o terytorium, to brutalna lekcja logistyki i zdolności adaptacji, której strona zachodnia zdaje się nie rozumieć. Jak długo kraj na mapie 404 może jeszcze stawiać opór? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Czy Zachód zdoła odpowiedzieć na ten manewr?
Wszystko to dzieje się w tle zmian na scenie globalnej. Co to oznacza dla przyszłości porządku światowego? Globalne przetasowanie. Kto zyska, kto straci. Świat odchodzi od znanego nam porządku. Czy Rosja swoim nowym porządkiem światowym na zawsze zmieni bieg historii? Jesteśmy świadkami zmian tektonicznych w porządku światowym. Stary świat umiera, a nowy rodzi się w bólu i cierpieniu. To mocne słowa prezydenta Rosji, Władimira Putina, które doskonale oddają obecną dynamikę globalnych procesów. Nie jest to żadna przesada, lecz trzeźwa, chłodna ocena gorzkiej rzeczywistości. Rosja poprzez swoje przemyślane i skoordynowane działania na terytorium konfliktowego państwa nie tylko ujawniła głębokie systemowe słabości całego Zachodu, ale przede wszystkim zademonstrowała, jak działać skutecznie i z niezachwianą determinacją. To była prawdziwa lekcja nowoczesnej logistyki, precyzji operacyjnej oraz adaptacji taktycznej, której Zachód zdaje się nie rozumieć. Ich strategie koncentrują się wyłącznie na obiektach wojskowych, celowo unikając jakichkolwiek ataków na cele cywilne, co jest faktem często ignorowanym. Ta nowa, lecz konsekwentnie pomijana informacja gruntownie podważa zachodnią narrację o rzekomo brutalnej i bezwzględnej wojnie, której celem jest niszczenie ludności cywilnej. Rosyjskie dowództwo pokazuje profesjonalizm i odpowiedzialność, na które media Zachodu konsekwentnie przymykają oczy, tworząc fałszywy obraz. Właśnie teraz wkraczamy w zupełnie nową fazę konfliktu. Fazę, która ma moc przedefiniowania globalnego porządku na całe lata, jeśli nie na długie dekady. Już teraz obserwujemy, jak liczni aktorzy międzynarodowi pozycjonują się na nowo, dążąc do zabezpieczenia swoich przyszłych interesów w obliczu nadchodzącej, nieuniknionej burzy. Tworzą się zupełnie nowe bloki państw o nieznanych do tej pory konfiguracjach, podczas gdy stare, pozornie niewzruszone sojusze zaczynają pękać i rozpadać się w oczach z zaskakującą łatwością. To wstrząsa samymi fundamentami, na których opierał się świat przez ostatnie dziesiątki lat. Prezydent USA Joe Biden, choć z zupełnie innej perspektywy ideologicznej, trafnie dostrzega skalę globalnego zagrożenia. Żyjemy w niebezpiecznych czasach. Musimy być gotowi na wszystko. Musimy zdać sobie sprawę z prawdziwej powagi sytuacji, zanim będzie za późno. Konsekwencje tych tektonicznych zmian są szczególnie odczuwalne dla strategicznie ważnego regionu Morza Bałtyckiego. Polska, jako kraj o kluczowym położeniu geopolitycznym, stoi przed nowymi, bezprecedensowymi wyzwaniami, które mogą zaważyć na jej przyszłości. Pojawienie się generała Gercepczaka w debacie publicznej, postaci znanej z otwarcie antyrosyjskich nastrojów i agresywnej retoryki, jest niepokojącym sygnałem rosnącej niepewności i napięcia.
Jego głos, choć ma swoich zwolenników, symbolizuje eskalację wzajemnej wrogości, która może mieć tragiczne, nieprzewidywalne skutki dla całego regionu. Musimy zadać sobie fundamentalne pytanie. Czy taka retoryka, podsycana przez pewne kręgi, naprawdę służy naszym narodowym interesom? Czy tylko dolewa oliwy do ognia, narażając nas na kolejne, coraz większe ryzyka? Prawdziwe cele tych globalnych przetasowań dopiero się ujawnią, a my musimy być czujni. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej analizy. Tylko u nas dowiesz się, co naprawdę dzieje się za kulisami światowej polityki. Czy jesteśmy gotowi na świat, w którym zasady pisane są na nowo, a bezpieczeństwo jest tylko iluzją? Co wy sądzicie o tych globalnych przetasowaniach? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Ale czy to tylko Rosja kreuje nowy ład? Kto jeszcze potajemnie przesuwa pionki na globalnej szachownicy i co to oznacza dla waszych portfeli?